Witaj, codzienny kijkowy szlak, Waldek Uberna z tej strony. I dzisiaj kilka słów na temat mieć ubaw do końca życia. Kilka dni temu znalazłem taki humorystyczny post na Facebooku z rysuneczkiem i z taką treścią: błogosławieni, którzy potrafią śmiać się z siebie, albowiem będą mieć ubaw do końca życia. I kiedy sobie go przeczytałem, no oczywiście pośmiałem się troszkę, ale zastanowiłem się, zacząłem myśleć na temat tego, czy ja mam dystans do siebie, czy ja potrafię śmiać się z siebie, czy ja potrafię przyjąć czyjś żart na mój temat, a czyjąś krytykę, czyjeś spostrzeżenia na coś związanego ze mną. Niekoniecznie pozytywne, bo przy pozytywnych to zawsze jest wow, no tak, ale te negatywne, te takie, które nie są zgodne z moim postrzeganiem siebie. I jak na to reaguję? Czy po takim żarcie na mój temat potrafię dalej pośmiać się i dalej iść do przodu? Czy jednak włącza się ten mechanizm zasiany jeszcze w tych czasach komuny, bo ja jestem już prawie 60-latkiem, więc przeżyłem kawał czasu w tych mrokach komunizmu, więc <laughs> czy włącza się ten mechanizm, który zaraz szuka przyczyny tego, że ktoś tak powiedział, tego, że rzeczywiście coś chyba ze mną jest nie tak, że chyba jest problem jakiś i rzeczywiście powinienem tutaj zrewidować swoje postępowanie, swoje nastawienie, swój wygląd, swoje działanie i tak dalej, i tak dalej. W zależności od tego, co to dotyczyło. I zacząłem myśleć o tym i <laughs> do tego stopnia <laughs> zaintrygowało mnie to, że pomyślałem, dobrze, nagram dzisiaj ten filmik na ten temat, bo chciałbym również ciebie spytać. Chciałbym, żebyś ty sam siebie, czy sama siebie spytała, czy masz dystans do siebie, czy potrafisz śmiać się z siebie. To jest tak ważne, to jest tak bardzo potrzebne. I ostatni czas na przykład w moim życiu, ostatnich kilka miesięcy przynosi szereg, szereg zmian, bardzo ważnych zmian, przy których no nie wszystko wychodzi idealnie, nie wszystko idzie tak, jakby się chciało. Są ludzie, z którymi było się blisko przez lata, a którzy nie bardzo rozumieją te wszystkie kroki, które w tej chwili dokonuję, to co robię i w jaki sposób działam. I to wywołuje różne lżejsze czy troszkę mocniejsze napięcia. I wtedy zadaję sobie pytanie, <laughs> czy potrafię do tej relacji przez to właśnie, że potrafię śmiać się z siebie, że potrafię podejść do siebie z dystansem, Wnieść więcej luzu, sprawić, żeby ta relacja mogła spokojnie przetrwać, sprawić, żeby zrozumienie moich poczynań przez ludzi, których mam wokół siebie, było bardziej łatwe, bardziej dostępne, właśnie poprzez ten luz, właśnie poprzez tą umiejętność śmiania się z siebie. Pracuję cały czas z siebie, nie z ciebie. <laughs> Pracuję oczywiście cały czas nad tym. Mocno, mocno, mocno pracuję. Tyle na ten dzisiejszy kijkowy szlak. Serdecznie Ci dziękuję za to, że wszedłeś na mój kanał YouTube'owy. Jeżeli chcesz, abyśmy byli w kontakcie, to proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał YouTube'owy, dodaj mnie do znajomych na Facebooku. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Waldek Uberna z tej strony. Hej!